Siemano widzowie, dzisiaj zaprezentuję Wam, jak jeździć na rowerze, kiedy nadchodzi jesień i nie można już za bardzo skakać na hopach i jeździć po lasach. Pokażę Wam to w trzech krokach. Pierwszym, drugim, trzecim, może czwartym. Zobaczę, ile jeszcze ich będzie. Fajne mam oparcie, nie? Zaczniemy sobie od pierwszego kroku i tym pierwszym krokiem myślę, że no, będzie street po prostu. Zawsze jak jest zła pogoda i nie ma jak pojechać do lasu, to jadę sobie po prostu na streeta. Nawet jak mieszkacie na jakimś zadupiu, to przecież zawsze coś idzie znaleźć. Więc i my dzisiaj się pobawimy. Dobrze, więc udało nam się i wyszliśmy z domu. Na rozgrzeweczkę można poćwiczyć sztuczki, których się nie potrafi, takie streetowych. Na przykład wheelie, do którego powinienem mieć wyższe siodełko, ale mi się nie chce go przestawiać. Będziemy próbowali sobie dalej. O! Już mocniej to wyrwało, ale nie umiem złapać jeszcze tego balansu. Więc możemy sobie jeszcze raz spróbować. No nie. I właśnie dojechaliśmy do pierwszej streetowej miejscówki. Mamy tutaj takie schody, mamy te schody, pod których dzisiaj spróbuję sobie wjechać, ale tak bardziej for fun, bo bez przerzutek nie wiem, co zdziałam. I tutaj mamy takie coś, że można sobie to zdropować. Oczywiście tego dużego nawet nie będę próbował, ale tutaj myślę, że z tych niższych można coś pokabacić. Dobra? Więc spróbujemy sobie tutaj tak. Cyk. Przyjemne schodki. Jak się umie, to się da. Teraz czysto for fun. Spróbujemy wjechać te schody. Oj, ej, szczerze nie wiem, jak się za to zabrać, ale wjechaliśmy trzy schody. Możemy spróbować jeszcze raz. Nie znam się na podjeżdżaniu schodów. Oj nie. <laughs> Dobra, to nie jest dla mnie. Już widziałem śmierć w oczach. Plus trochę boję się, że zaraz ktoś przyjdzie i się do mnie spruje. Więc spróbujemy sobie teraz te dropen. Myślę, że taka prędkość na dropa wystarczy. Tylko kurde, gdzie tutaj się jechało? Teraz nie pamiętam, ale dobra. O, tak. Gdzie ja w ogóle skoczyłem? Z jakiej wysokości? No, to było bodajże gdzieś tutaj. Są tu takie dwa krawężniki. Można spróbować z wyższa, ale tu już jest takie podbicie. Nie ukrywam, że trochę boję, ale...
Don't let your dreams be dreams.
Ech, czego się nie robi pod YouTube'owy content. Super wyżej to nie było. Najpierw gdzieś tutaj zjechałem. Teraz może gdzieś tu troszkę dalej. No jest to jakaś różnica minimalna, ale jest. Potem tu jeszcze może wrócę, ale idziemy szukać kolejnych street spotów. Tutaj mamy o taką górkę, gdzie możemy gdzieś tutaj spróbować się rozpędzić i wybić.
A z tego możemy sobie po prostu zjechać, albo lepiej, w sumie trudniej, spróbujemy sobie tak na to podjechać. Mamy mały problem, ponieważ moje GoPro nie jest wodoodporne, a zaczęło trochę kropić, jak tu możecie zobaczyć. No więc zobaczymy. Jakbyście się zastanawiali, czemu moje GoPro nie jest wodoodporne. Otóż mam GoPro trójkę. Dobra, spróbujemy sobie skoczyć. Ach, lekko, ale było. Teraz ogólnie bierzemy rozpęd na to, żeby podjechać na tą górkę. Kurde, pod wiatr. No, łatwiutko. Teraz możemy sobie zjechać. Jedziemy teraz na kolejne street spoty. Dobra, jesteśmy w kolejnym miejscu. Tylko tutaj trzeba szybko, ponieważ są tutaj bardzo pilnowani. Bardzo tutaj ogólnie pilnują, żeby nikt nie zjeżdżał z tych schodów. Dlatego my sobie zrobiliśmy to szybko. Dobra, aktualnie pogoda wygląda tak mega średnio. W sensie pada. Nie chcę sobie GoPro zalać. Więc przechodzimy już do następnego kroku i dam GoPro do obudowy wodoodpornej, żeby mi się nie zalało. Następną opcją będzie sobie zbudowanie kickera, mniej więcej takiego. Wystarczy do tego drewno, trochę chęci. Wcale to nie jest takie trudne, jak się wydaje. I później możecie go sobie wziąć tak naprawdę gdzie chcecie i sobie jeździć, skakać, nawet jak będzie zła pogoda. Zaprezentuję to teraz. A jeśli dotrwaliście do tego momentu i nadal nie zostawiliście subskrypcji, to na co jeszcze czekacie? Ogólnie kicker został przyniesiony. Już nie pada tak jak wcześniej, więc jest git. Nie trzeba zakładać obudowy wodoodpornej na GoPro. I teraz przyjadę sobie teraz rowerkiem do tego miejsca. Jesteśmy już na spocie też z rowerem. I lecimy. Lecimy, cyk, cyk, pyk. Mam nadzieję, że się na trawie nie poślizgnę. A, case. Ale fajnie jest, mięciutko. Trzeba lepiej się wybić, bo to, no to było średnie. Znowu case, ale przynajmniej nie było to tak beznadziejnie jak wcześniej. Zrobimy sobie teraz takiego dziwnego line'a. W sensie polecimy sobie tego dropa, zawrócimy i pojedziemy na kickerka. Dobra. I teraz jedziemy już na kickerka.
Yeah! Podobało mi się. Spróbujemy sobie jeszcze raz tego line'a, ale tym razem trochę wyżej. Tego dropa przeatakujemy. Cyk, zawracanko. I jedziemy ładnie, kulturalnie do tego momentu, gdzie już trzeba trochę depnąć po korbach. Już trzeba uważać, bo jest ślisko. Teraz trzeba się przygotować, wybić, wylądować i idealnie. Nie wiem, czy wy też to widzicie, ale ja widzę tutaj takiego naturalnego dropa. Co prawda troszkę na flat, ale spróbujemy. Naturalne dropy mnie wzywają, na to wychodzi. Ej, gdzie to było? Ach, tutaj. O, no wiedziałem, że będzie na flat. Bardziej to tak przejechałem niż zdropowałem. Ale to w dupca, bo to jest nierówne. Możemy spróbować w sumie jeszcze raz. O! Właśnie tak. A nie tak zrobić głupio, jak wcześniej. Pora na troszkę odpoczynku, bo się zmachałem, lekko mówiąc. Jestem już po odpoczynku. Teraz problem jest taki, że robi się coraz ciemniej i w sensie da się jeździć, ale nie wiem, czy coś będzie na kamerze widać. Zobaczymy. Teraz wrzucam Was na klatę, bo rzadko robię takie ujęcia, przynajmniej Wam coś urozmaica. Dobra, jesteście właśnie na klacie. O, światła właśnie załączyli. No, więc fajnie. Polecimy sobie tego line'a dziwnego, co wcześniej. Dobra, szybko dropping. Tutaj o. Chyba tu. O, ależ to było dobicie. I teraz prędkość nabieramy. O, jak dziwnie, krzywo strasznie poleciałem. Tak myślę, że na koniec tego cudownego odcinka, w sensie to nie jest jeszcze koniec, żebyście nie wychodzili. Popróbujemy sobie wheelie. Dobra, 3, 2, 1. No nie, to nie było to. 3, 2, 1. Oj nie. Zdecydowanie nie. To też nie. Ej nie no, robię z siebie idiota aktualnie. Chłop, który skacze na rowerze, już triczki jakieś robi. Możecie je zobaczyć w innych filmach. I nie umie... Na wheelie. No nie wiem. Wiem, że to powinno się mieć małe przełożenie. Ale jestem na dircie, nie mam jak go zmienić. Szybko sobie przeatakujemy jakieś schodki.
Siup. I na kikerka. Dobra, tutaj już full maneta. Depnijmy po korbach. I siup. <laughs> Tak o. Teraz będzie największy koszmar, ponieważ będzie trzeba zabrać tego kikera z powrotem do domu.
The next day.
Tak więc podsumowując ten film, czy da się jeździć w jesień na rowerze? Owszem się da, ale czy to ma jakiś sens? No zaraz do tego przejdziemy, ponieważ to jest trzeci punkt, o którym chcę Wam powiedzieć. Jak można jeździć w jesień? Otóż uciekajcie z Polski najdalej jak się da do Barcelony i lepiej uciekajcie już przed polską zimą, bo to naprawdę nie ma sensu, jak chcecie jeździć na rowerze. Dziękuję za uwagę, to by było na tyle.